Czasami, jeżeli chodzi o manifestację konkretnej osoby, to jesteśmy swoimi największymi wrogami. Już Wam tłumaczę dlaczego i to będzie kontrowersyjne, albo przynajmniej tak zabrzmi, ale myślę, że najlepiej, jeżeli powiem to w taki właśnie sposób. To, co Ci utrudnia zamanifestowanie konkretnej osoby, to wiara w to, że on może myśleć za siebie, że w Twojej rzeczywistości kontroluje sytuację i to, co on robi, że to on wybiera, jakie ma uczucia w stosunku do Ciebie. To on podejmuje decyzję, czy chce z Tobą być, czy nie chce z Tobą być. Prawda jest taka, że ta osoba nie ma wolnej woli. Jeżeli postanawiasz, że on ma i ma prawo do wyboru, żeby Ciebie odrzucić bądź Ciebie chce, chcieć, no to będzie miał. Jeżeli dajesz mu wolną wolę i pozwalasz mu na to, żeby powiedział, że Ciebie nie kocha i mówisz sobie, że to wcale nie jest odbicie tego, że Ty sobie to powtarzałaś i że właśnie mu na to pozwalasz, tylko po prostu on tak myśli, on już tak ma i on tak jest, tak będzie. I zakładasz, że on tak naprawdę kocha tę inną osobę, a to nie jest tylko twoje odbicie poczucia bycia niewystarczającą, tak będzie. I on ci to udowodni swoimi słowami czy czynami. Kiedy natomiast zaczniesz konsekwentnie przyjmować założenie, iż on jest w tobie zakochany i chce z tobą być i jesteś jedyną, którą, której pragnie, to właśnie to będzie się manifestować. Kiedy zaczniesz zakładać, że on nie może myśleć o kimś innym, bo myśli tylko o tobie, chce być tylko z tobą, to zacznie się manifestować. Widzisz, to jest po prostu twój wybór. Ale to wydarzy się tylko wtedy, kiedy przestaniesz się motać i raz zakładać, że jest tak, jak ty chcesz, a raz zakładać, że jest tak, jak inni chcą na zewnątrz.